Piotrek, no wyłącz go. No to nie jest film, w którym będziemy robić e, tego. Nie będziemy budować w tym filmie.
Erykowski, po pierwsze, możesz
Przestań, słychać cię podwójnie, macie...
Możesz przestać mnie nawalać, kurczę. Masz jakiś strasznie słaby mikrofon. Taki dziwny.
Naprawdę?
O, teraz dużo lepiej.
Aha.
Teraz.
Czekaj, wszystko mi działa? Dobra, w sensie, halo. Tak propos, witam wszystkich bardzo serdecznie. Okej, dobra, witamy wszystkich bardzo serdecznie w tym filmie. To jest druga część z tego, jak się nawalamy. Nie no, żartuję. To jest druga część z tego, jakby jesteśmy w kop... Odsuń się. Odsuń się, jesteś niebezpiecznym chomikiem. To jest druga część z tego, jak jesteśmy w kopalni. I dzisiaj be... Ja mam kilof? Mam kilof. Eee... No i to jest <laughs> druga część, jak jesteśmy w kopalni. Kopiemy różne rzeczy, tak dalej, tak dalej. No i przy okazji nawalam Piotrusia co minutę. A, albo on mnie. Eee, więc... A, tutaj byłam? Jesteś niebezpieczny! Odsuń się! Nie! Co to jest? Nie! Nie! Halo, <laughs> słyszysz mnie w ogóle? Że będziesz starą babcią.
Nie!
Bez głowy.
Ja.
No.
Ja.
<laughs> Wystraszyłeś mnie. Dobra, bo stary, czy nie powinniśmy zejść... Czemu ty zbierasz to? Piotruś, odgapiasz mój, y, moje, mój tok myśli. Nie, żartuję sobie. Czy nie powinniśmy się... Wiem, że to jest głupie, co ja zrobię teraz, w tym momencie. Ale odsuń się. Powinniśmy się może wkopać w dół trochę, co jest bardzo głupim pomysłem, ale mądrym w tym sensie, że... Właśnie mi się kilof rozwalił, bo to jest złoty kilof. Też mi się rozwalił.
Ej, zejdź tu. Nie, bo ty zginiesz, jak zejdziesz tu. Nie. Czy ty masz kilof? Czy ty masz kilof? Ja... Chciałem pow- e, słyszysz mnie? Tak. Halo? Halo? Jezu! Czy ty, czy ty musisz mnie... Ja pier... Boże! No nie, no jeszcze ten mały szwagier. Czy ty musisz mnie jump... Tak właśnie sobie zdałem sprawę, że to jest drewno w ogóle i... Czy ty możesz mnie przestać jumpscarować? Naprawdę?
Cześć! Nie, nie.
Nie. Tak. O, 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 nie, nie, dwa serca. No, ała. Byliśmy tu, byliśmy. Barak. Nie no!
Tak? Czekaj chwilę.
Aha, czyli jestem w punkcie wyjścia. O! Stary, się posrałem. No co tam jest? O, to szkielet.
Erykowskie.
E, no dobra, no to Piotrek musiał kończyć, wywaliło go w kosmos, a ja zaraz się spalę. I tak się zaj... Boże. No i jest już zaj... O!
Co ja dzisiaj będę tam będę? To jest jeszcze lepiej. Wal! Głupich. Po prostu. Mm. Błagam, no ja chcę mieć tego shirpa. Nie chcę, żeby ten creeper wybuchł. No gdzie jest szkielet? Ej, to jest w ogóle żelazo. Okej, stary. Dobra, to w tym momencie muszę zrobić tak. Muszę zrobić tak. Okej, tu jest żelazo, ono się nam przyda. Kurde. Gdzie chodzę w ogóle? Dobra, ja to muszę wziąć, to jest węgiel, to mi się niesamowicie przyda. Co jest złoto? Jakby złoto dużo mamy, akurat może się chyba tym podflexować, ale... Czy ono jest takie wa... A, wywaliło mnie z Discorda. Okej, są takie rzeczy, które są ważne i ważniejsze, ale akurat dźwięków w kopalni naprawdę nienawidzę. Jak ja to nienawidzę? Okej, tutaj chyba trzeba wrócić. Tak, tutaj trzeba wrócić. No, co ja mam z tobą zrobić, stary? No muszę, muszę jakoś zdobyć tą płytę. Ach.
Dobra, jestem tu, gdzie jestem. Nie, tutaj... Dobra, no tutaj to już musi gdzieś coś być. O! Ty, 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 ty. Co to jest za miejsce, że tutaj... Się boję, co ja, w... co ja zaraz wykrakam po prostu. Czemu ja nie schodzę na poziom do Deep Slate'u? Tylko chodzę tymi korytarzami. Jak jakiś następny debil. Dobra, to jest Deep Slate. Jakby ja nie jestem ślepy, ja to widzę. Wiem, że ktoś mógł tego nie widzieć, ale ja to widzę. I tutaj ja chcę jakoś zejść w dół, tylko ja się boję, że ja zaraz naprawdę zrobię coś niesamowitego. Co ja... A, to jest tuff? To jest tuff. Fajne. Ja zaraz jestem pewien, że ja to zrobię. Ja zaraz się wciepię do jakiejś kopalni i będzie po mnie. Bo będę musiał walczyć z pięciu stron. Stary! Dobra, technika podkopywania się pod siebie jednak działa. Jak się to robi mądrze, tak jak ja. Diaksy. Ile? Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tyle. Dobra, ale i tak dużo. Dużo, mam teraz dziewięć, no. Okej, skoro tutaj się pojawiły diaksy, to znaczy, że powinienem robić... działać na tym poziomie. Okej.
Jak ja wiem, że coś mi może wyskoczyć na mordę w każdym momencie, cały czas ja patrzę. Albo sprawdzam, czy coś mi nie zaraz nie podpali. Pewnie jest noc, dlatego... W sensie, wiesz, noc. Noc a dziewiętnaście minut to jedno, bo...
Ha, nie żałuję. Ale żałuję tego, że tutaj ktoś do mnie idzie z niepodzielnie. O, marchewkę wydropił. Co za gość. Okej, i o, lazuryt! W końcu może dostanę powrót mojego lazurytu starego, który straciłem. Ja walę. To jest niemożliwe przetrwać na tym świecie, jak się nie ma wiaderka wiadra. Po prostu. Jezu! Ja myślałem, że coś tu stoi, poważnie. Ja myślałem, że zaraz ja... Jak ja to zobaczyłem, myślałem, ja pomyślałem sobie, że zaraz ja zejdę na zawał. Naprawdę. A to jest zwykły Enderman. Slenderman. Dobra, dajmy sobie tutaj jakiś znak, że byliśmy w tym miejscu. Halo? A, to jest ten Enderman. Ty, ale jak ja... Stary, no. Bratku. Co on taki? Stary, to jest kopalnia jakaś. To jest kopalnia. Ja pi... Gdzie jest jakiś szkielet w tym momencie? Błagam, gdzie jest jakiś szkielet, który mnie pocieszy? Jestem downem, poważnie jestem downem, po prostu. Nie ma szkielet. Jak jest szkielet, to ja go zabijam. Jak nie ma, to akurat sobie przypominam, że chcę drop, by dropnąć tam płytę z Creepera. Która dodajmy, że czasem tylko dropi, więc to jest już w ogóle skandal. Nie wiem, czy ona zawsze dropi, czy, czy czasem. Pewnie tylko czasem. Żeby, bo żeby dropła płyta z Creepera, to jest już w ogóle jakiś inny poziom. Hej. Musiałem zrobić misklik w tym momencie i musiałem zrobić stak pochodni. Z tym mózgiem, naprawdę. No nie wydaje mi się, że coś mi się tutaj przyda. Ten cobblestone to ja mogę sobie na łatwiźnie znaleźć zawsze.
Ja pier... Ja pier... Jak mi serce szybko bije. Czemu ten typ musi się też mi pojawiać w kopalni, mnie straszyć na śmierć? Jak to się stało? Nie wiem. Czy da się go chociaż w tym miejscu uderzyć? Tak, ale ja mam łuk. Aha, odbi... Niesamowite, po prostu od... muszą się nawet od niego odbijać strzały. Pozdro. Pozdrowienia dla osoby, która wykonała tego moda. Przez którego ja zejdę na zawał, naprawdę. No, idź już, zdałnie. Gdzie jest ten creeper? Czy jest to jakiś szkielet? Bo szukam akurat. Dobra, ja naprawdę nie wiem, czy mi się chce. Już. A ja zakończę ten odcinek, później zrobię streama. Więc dziękuję za oglądanie, pa pa.